Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Lukasobo i witam was w kolejnym odcinku Milionera. Oczywiście seria od zera do milionera. No i dzisiaj jest ze mną oczywiście Konrad, który nie wiem co robi z John Deere'kiem i bierze go na wysokie obroty, żeby go spalić. Jesteś panie majster, czy nie jesteś panie majster?
Jestem.
No.
Dzień dobry.
Tak, dzisiaj jest. O, proszę bardzo, jak grzecznie się teraz przywita. Cieszę się bardzo, my gasimy tego John Deere'ka, żeby
Bo już mi się nie chce 50 razy nagrywać tego.
Cieszę się. Ale ogólnie to sobie, o proszę bardzo, my dzisiaj sobie, jak widzicie, zaczęliśmy przed John Deere'kiem i przed Klasikiem, ponieważ dzisiaj zaczynamy sobie akcję taką jak rozrzucanie oborniczka pierw. Dlatego trzeba sobie... Coś jeszcze raz?
A ty to słyszysz?
No, wszystko mi to słyszę.
No nawet se podmuchać, kurde, nie można.
Nie, wycisza się albo na przycisk mi. To mówiłem, a dzisiaj sobie lecimy sobie pierw akcji porzucania oborniczka, ponieważ no, trzeba się szykować powoli na siewy jęczmienia, bo tych siewów troszeczkę jest.
A gdzie się jesz?
Czy no jęczmień będę siał
Znaczy, gdzie wozisz?
przed gospodarką, wiesz?
Znaczy nie, no gdzie siejesz, no tak.
No to przed gospodarką i jeszcze na tym. I jeszcze i na polu 55, tam gdzie mamy w tym momencie soję, nie? To tam te dwa pola będą w tym sezonie siane. Nie będzie tak jakoś dużo tego jęczmienia.
A czym będę gruberował? Masejkiem?
Masejkiem to ja będę siał. Chociaż jak mam być szczery, nie, tak, ja będę masejkiem siał.
Ostatnio był masejek z siewnikiem.
Kiedy? No ja właśnie jeszcze nie siałem. Jeszcze na wiosnę dopiero siałem ostatnio. No dobra, to jak chcesz, to możesz przepiąć.
No właśnie.
Potem, jak chcesz, to możesz przepiąć tego klasika do siewnika, a masejka do tego. Do gruberka, ale to później.
No ale przecież klasa teraz używasz do obornika.
No mówię, no to jak skończę, to możesz przepiąć. No. No, rozumiesz tego.
Nie, nie rozumiem.
No to się cieszę. Dobra, my lecimy sobie pierw z rzucaniem. Proszę bardzo, tutaj John Deere, piękny zestaw z tym rozrzutniczkiem. O, proszę bardzo, ale będzie teraz rozrzucanie, nie? Dobra, i lecimy sobie. Ciekawe ile nam pójdzie tego oborniczka na to pole. O, widzę, że nieźle tam się bawisz. <laughs> Ogólnie. Widzę, że chyba przyjechało i przyjeżdżało niedaleko nas ten.
Ale fajne trąby masz tu w tym założone.
No. Też tak sądzę. Nawet nie muszę tego trąbić, one same trąbią. O człowieku. Fajnie. Ale świerszcze, nie?
Dobra. Nie, to akurat ten dźwięk został na jakiegoś żarta, coś takiego. Nie, możesz, chociaż w sumie Konrad to żart, a w sumie też prawda, ale... <laughs>
Ty jesteś żartem, człowiek.
Nie no, śmieję się oczywiście, ale no.
Nos mnie boli.
Co ci boli?
Dupa.
I teraz powinien właśnie to kliknąć, nie? Rozumiem, coś lepiej, nie? O, człowieku, pięknie. <laughs> Ojej, ale nam się nudzi, co? No. No dobra, nieważne.
No mamy nudne życie.
No, strasznie nudne życie. W ogóle jak grałem w tego farminga, to już w ogóle nudne życie, nie? No, taka prawda.
No, nudny to jesteś ty.
No. Ale kurka, Luka, pięknie to zrobiłeś, nie?
Specjalnie stanąłem, nie? I takie... <clears throat> Bo ty mówisz, nudny jest farming, nie? To mówię... I takie już się przyszykowałem na Discordzie, nie? Nudny to jesteś ty i cyk.
No to dobrze, to dobrze.
1-0, nie?
A, 1-0. Ja ci dam zaraz. No, ale ciekawe, ile nam tego oborniczka, ile z oborniczka zabierze nam to pole. Ale jak widzę, że tutaj jeden...
Obornikiem to jesteś ty.
Super. Ale widzę, że na jedno pole mniej więcej 25% idzie. Czy na jedno pole, co ja gadam, na jeden przejazd. Idzie nam 25%, więc...
W 25% to ty jesteś wydajny.
<laughs> I to opóźnione, nie? Super, nie? Tak. Więc jeśli chcecie tak też się pośmiać, to zapraszam na Discordzika. Dzisiaj zrobimy sobie oczywiście od razu reklamę. Zapraszam na Discordzika, dokładnie. Macie link w opisie, bo tam naprawdę można czasami z nami ponagrywać, chociaż nagrywanie może nie tyle co nagrywanie, ale pogadać z nami. Też spoko, ale serdecznie zapraszam, bo tam takie zmiany się stały, że no ogólnie to serwer został ogarnięty tak chyba na 100%.
No za niedługo nazwa się zmieni i wszystko się zmieni.
No. Tak, no ale zobaczymy jeszcze, no, tu względem.
Czekajcie, u mnie zapowiedź była w którymś filmie. Kiedy to wstawiasz?
W niedzielę.
A.
Niedzielę.
To sobotni albo piątkowy, albo właśnie niedzielny odcinek sobie obejrzcie. Tam jest więcej na temat, jeżeli ktoś wyhaczy moment, szczai się o co chodzi, to tam jest więcej na temat tego, co się stanie z Discordem i z tutaj z nami, Lukasem i taką jeszcze jedną osobą.
Widzisz, to widzisz, ja dzisiaj też to nagrywałem i dzisiaj w sumie też dostałem, czyli w sobotę dostaniecie też filmiczek. Też zacząłem temat o tej osobie jednej, która najprawdopodobniej dojdzie. Ale to akurat zapraszam na odcinek od początku, który był dla Was już wczoraj, więc serdecznie zapraszam. Ogólnie to tam,
Dla nas dopiero w sumie dzisiaj.
no dla nas dzisiaj, ale dla nich to, znaczy dla widzów naszych kochanych to wczoraj. Tak? No. Bo jak ten odcinek zobaczą w niedzielę, tak? No to dzisiaj sobota jest, tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię.
O!
No widzisz.
Kurde! Gorący rosół.
No, to tam smacznego. Ogólnie. Powiem tak, jak chcesz.
Smaczny to jesteś ty.
Super. Ale dużo masz tam już zrobione, czy nie? Spracowane? Znaczy się?
Nie wiem, ale wiem, że za niedługo sprasuję ciebie.
Super, ale ogólnie to zaraz załaduję tylko,
<laughs> Nie ma jeszcze z 5 przejazdów 6.
bo ogólnie to załaduję rozrzutniczek ten jeden i już możesz podczepiać tego. I możesz podczepiać klecika do siewniczka, a masejka do tego, do gruberka, nie? Możesz już zacząć, już możesz lecieć, nie? Więc tak.
Leci to twoja stara na miotle.
Ja cię kręcę. Ale ci suchary, co nie? Masakra. No. A właśnie, Konrad, tak teraz tak się zapytam, a czemu wczoraj się nie odpaliłeś, bo mówię, że masz się odpalać, a to się nie odpaliłeś?
Szkoła, poszedłem spać. No i tak to się skończyło.
No. Rozumiem. No.
Ciebie też nie było.
No. Ale dawno w ETS-ika nie graliśmy, co? Masakra.
Co?
Ale mówię, że dawno w ETS-a nie graliśmy.
No.
A nie trzeba pograć to.
A dzisiaj się odpalasz właśnie?
Najprawdopodobniej tak, ale nie wiem, czy nie będzie z farminga, wiesz?
A, z czego? Z od zera? Czy z tego?
Nie, od początku, wiesz? Bo tam niestety mam troszeczkę dużo roboty i tak. A nie chcę mi się robić poza ciężkie, więc wolę, wiesz co, na odciężko, nie na odciężko, tylko na lejwiku zrobić, nie?
No, na odcineczku, tak.
Tak. A jak przy okazji ktoś może wejdzie, tak? Też gdzieś można by było pogadać na lejwiczku, tak? No ale mam nadzieję, że
Trochę suchy ten rosół.
dobrze nie mokry, nie? O kurka, kurka, ci powiem szczerze, że tego obornika to mało, mało, jak mam być szczery. Jestem w szoku, że tyle... Kurka, kurka, to
Mało to jesteś
atrakcyjny.
<laughs> atrakcyjny właśnie.
Ty, pamiętasz w tym sezonie na wiosnę rozrzucałem gdzieś obornik, czy nie?
Chyba. Nie wiem.
Kurka, kurka. Nie przypominam, ale żeby tak mało tego obornika było? Czy nie robiłem? Dobra, jak chcesz, to możesz już przepinać, nie? Już nie gaszę klasika. Ale kurka, kurka, ja sobie wyobrażam o tym, że dwa rozrzutniki, nie? I już mam praktycznie pustą pryzmę tego obornika, nie?
No, pusty to ty jesteś w środku.
Gdzie to? <laughs>
<laughs> Ale będzie zabawa z tymi, nie?
Tak. Tak. Konrad się odkrył nowe rzeczy na Discordzie, nie? Ogólnie. Ja trzeba jeszcze rozłożyć ten rozrzutnik. Dobrze, się dowiedziałem teraz. A później, bo...
<clears throat> A akurat z nawożeniem całkiem spoko będziemy stać teraz. O, dobrze, że wcześniej zobaczyłem, że to pole jest do wapnowania, nie? No trudno się mówi. Wapnujemy później. O, to tak średnio. Ojej, ile jest pól do wapnowania, nie? Mhm. Tylko szkoda, że dopiero teraz się ja cię kręcę. 52, które jest zasiane już do wapnowania, okazało się, że jest teraz.
A ja mam talerzować czy gruberować?
Gruberować.
Kurde, bym sobie masek już talerzówkę porobił.
Nie, gruberować, gruberować. Talerzówka będzie potem, znaczy na kolejnych odcineczkach będzie najprawdopodobniej szła na rzepaczki. Znaczy na ten rzepak, który jest tam, gdzie będę siał kukurydzę, nie? Tak ogólnie taka ciekawostka. O. Eł.
Ciepły ten rosół, jak ty.
A co ten człowiek.
<laughs>
To było suchsze niż suchar, nie?
Suchy to ty jesteś, jak się nie myjesz tydzień.
Raczej powinno być brudny, nie żeby co, nie? Ale no spoko. Co chciałem powiedzieć? Przyczepiłeś mi tego krosika do tego? Do siewnika?
Brudną, brudną to ty masz dupę.
Cieszę się, pewnie posranie jeszcze, nie?
A ja?
O. A, podczepiłeś mi krosika, tak? To dobrze, to dobrze. Jeśli podczepiłeś, to się cieszę. A, co chciałem powiedzieć? To ty leć gruberować, bo ci powiem szczerze, że ja już kończę, nie żeby co, nie?
A gdzie ty żeś zostawił gruber, możesz powiedzieć?
No w tamtej szopie. Stoi.
Piździanie w szopie.
A gdzie niby? No tak, w szopie stoi. Super. O! Wiesz, to było niezłe podczepianie, nie? Tego gruberka.
No ci ja tam.
A my sobie tutaj cofniemy, cofniemy. I w sumie tak sobie myślę, że... O, ciekawe jak wygląda sytuacja z... Tak się zastanawiam. Ciekawe, czy nie ma żadnych tych świnek na sprzedaż już.
Myślisz, to ty o rosole.
O, jest.
A ten rosół jest taki suchy jak suchary.
A, tak się zastanawiam, nie? Co myślisz?
<laughs> Czy mnie nie wywalisz z tego Discorda?
To też, ale ogólnie...
Aha, fajnie.
<laughs>
Zapamiętał to sobie.
Dobrze, ale tak się zastanawiam nad tym, nie wiem, czy nie jechać kupić krów. W sumie siano mamy, to można było nawet ich nakarmić, tak?
Ej, nie to, ej, nie to. Kurde mol. Nie gruberuj tego. 43. To ma być talerzówka. 43. To miał być jęczmień, nie żeby co. Ale spoko, spoko. Mogłem nic nie powiedzieć. Gdzieś na 43. A tak w sumie zanim ty tamto zanim tamto robisz, zrobisz część. Ja chyba pojadę sobie po krówki przy okazji. Co myślisz o tym?
Nie wiem, pojechać to ty możesz po swojej starej.
Ej, gdzie gdzieś Masejka małego? Małego? Co?
Jakby nie patrząc, to chyba jest z prasą, nie? Myślisz?
Aha, faktycznie, dobra.
No, jesteś głupi jak koń.
Cieszę się.
<laughs> Już cię powoli chyba to zaczyna denerwować.
Dobra, sobie... Nie wiem, no bo właśnie jakby się coś śmiesznego mówi, nie? No, żeby co, ale no spoko.
<laughs> Ja nic nie mówię, ale jeszcze w setny odcinek będą wszystkie suchary Konrada, nie?
Ojej. Nie wiem, czy się wyrobię.
Kto ma najwięcej siana?
Bocian. Na 100%. Jej, co ja chciałem?
Nie, bo rolnik.
A ja cię kręcę. A ja chciałem masejkiem rozlewać gnojówkę, nie? Nie wiem, co ja chciałem zrobić.
<laughs>
Dobra. Sobie idziemy wtedy na sklep. Ciekawe, ile mi tych krów wejdzie na tą przyczepę. O.
A wiesz, gdzie jest najwięcej słomy?
No. Dawaj.
No to gdzie?
No nie wiem.
Najwięcej słomy jest w słomie.
Tego no. Szkoda, że wody nie wziąłem, bo trzeba by było popić troszeczkę. A sucho mi się zrobiło, wiesz?
Popijesz, to ty możesz piwo.
Popłakałem się ze śmiechu, przestań. Ale skok, ja cię kręcę, kozacko się skacze po belkach gumy, wiesz? Człowieku, wymuś mi tylko, nie? To ja bym ci wymusił, nie? Ja już myślałem, że będzie zjeżdżał ten gościu, co przed chwilą jechał. Ja już bym się załamał psychicznie, fizycznie, wszystko bym zrobił, nie? Ale no, <clears throat> tak to by mniej więcej było, wyglądało.
Wyglądasz. To ty ładnie.
Idealnie. Dla mnie, zapewne dla mnie, wiesz idealnie.
Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Dobrze, dobrze. Ciekawe, ile te krowy będą kosztować. Myślałem, że coś teraz powiesz o tych krowach, nie? <laughs>
Nie mam suchara, poczekaj.
O, wpisz w internet. <laughs>
<laughs> Suchar z krową.
Skoro krowy. Dobra. Kurkę, tylko tak się zastanawiam. Kupywać te najdroższe krowy, czy...
Ja nic nie mówię, nie, ale ja chyba muszę Cyber Mariana ten
Słyszysz?
zastąpić. Co?
Najstarsze krowy kupywać, czy te takie średnie? Dobra, chyba 18-miesięczne, chociaż już mleko będą mi dawać, nie? Więc będą już się rozmnażać. Dobra, chyba ten.
Rozmnażasz to się ty.
Ojej, ojej. Cieszę się.
<laughs>
6 krówek kupiłem. Nie wiem, chyba 12 będziemy mieli krów na samym starcie, co myślisz o tym? O, chociaż 12 to jak mamy średnie, nie wiem, czy nie za dużo. Chociaż w sumie.
12 to będą takie, wiesz, takie suche.
Apostolskie trochę, nie? Jak twoje żarty, rozumiem.
Ja się nie dziwię, jak ci odcinek zbanują, nie?
Czemu?
Nie wiem. A to nie ma praw autorskich jakieś albo coś?
Za co niby? No, nie.
Jedz to i przyjdź po ziemniaki.
No.
Pozdrawiam. <laughs> Ogólnie to.
Ziemniaki to są na polu.
O chłopie, sam mi ciągnik zaczął skręcać. Dobra, jesteśmy już po krótkiej przerwie. Oczywiście pozdrawiam mojego pieska, który oczywiście postanowił, że pójdzie troszeczkę na spacer dalszy. No ale to samemu.
O. Na spacer to sobie możesz siebie wyprowadzić.
Widzisz szczerze, że zawsze wychodzę samemu, więc coś. Ale poszedł sobie, postanowił, że pójdzie sam sobie na spacer. No na szczęście dobrze, na szczęście, że dobrze, że daleko nie poszedł, nie?
A widzę, że tu fajnie ktoś ten, nie? Z belki ten, no.
Co robi?
Paczkował.
A co jest to? Słyszysz co?
Ała, no ty dziadzie!
Co?
Gówno.
Zjedz się równo. <laughs> Dokładnie. Czekałem na to, myślałem, czekałem, <clears throat> czekałem na to, kiedy to zrobisz, nie? Cieszę się. Oj. Ojej, ja nawet nie wiedziałem o tym, że na tej przyczepie można zdejmować tą plandekę u góry, nie? Ja już myślałem, że wywiało ją, nie? A to fajnie, nie? Dobra, 6 krówek mamy już pierwszych. Potem sobie jeszcze kolejne 6 przywieziemy. No i w sumie zaczynamy już już zaczynamy hodowlę swoją krówek, więc się cieszę. Pewnie będzie trzeba sianko na razie.
A kupiłeś stare, nie?
Co? Najstarsze, żeby najstarsze, no żeby mleko już dawały, nie?
Stare? A wszystkie kupiłeś stare?
Mhm, 6.
Ale kupujesz jeszcze drugie, nie? 6.
Znaczy kolejne 6 to kupię później, nie?
A, no to kolejne 6 kup średnich.
Jak myślisz? Mówisz?
No.
Dobra.
Mówię.
O, w sumie taniej wyjdzie też po części. No w sumie to też zaraz będą też, w sumie zaraz też będą dawać mleko, więc...
Dajesz mleko, to ty.
No, ciekawe z czego, nie?
Ciekawe, kiedy mnie widzowie zhejtują, nie?
Nie wiem. Już cię wyzywają, nie?
<laughs>
O, widzę, że tutaj już całą, praktycznie całe pole ten już zrobiłeś praktycznie.
Człowieku. Jak tak to każesz mi się śpieszyć, a przyjeżdżasz po pół godziny dopiero.
A jakbyś mógł, to jak zrobisz ten przejaździk, to jakbyś zrobił poprzeczniaczki po dwóch stronach, dobra?
Bo przecież jaki się na koniec robi.
Dobrze, ale może jeszcze raz, bo teraz jak już lecę z siewami, to tak wiesz, o to mi chodzi.
Nie.
Też. Ctrl C, wykryj szerokość, Ctrl V. O! Nie, ja na drodze nie chcę siać tego. Pa, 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 para, pa, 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 ja, koko, jumbo, ja mam. Ja, otwór z wybiegu, ja. Góra tu, góra tam.
Ja to ty masz. 2.
Dobrze, nie 3. Super. Proszę bardzo. No dobrze, tutaj chociaż już to pole będziemy mieli na maksa, już nawiezione, bo teraz tak, wcześniej gnojówka poszła na to pole i teraz ten, jak to się nazywa. Teraz idzie w sumie siewnik z podsiewaczem, więc w sumie pod tym względem gitarka. Już tak mniej więcej wygląda.
Kurka, to jeszcze na tym sezonie to jeszcze, no już mało roboty nam zostało, mało. Dużo, ale już coraz mniej. Tej roboty nam zostaje jeszcze w tym sezonie.
Małego to ty masz.
Ciekawe gdzie. <clears throat>
Piździa.
A u kogo? U ciebie? <laughs> Gdzie?
U starego.
Bierzesz. Fajnie. No i dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, to ja sobie w miejscu trochę postoję.
I po co?
Bo się nogi pocą.
O, widzisz, fajnie. Po co, na co to potrzebne? Nie no, weź leć, bo ja już tutaj widzę, że ciebie doganiam, nie? Nie, tutaj. Stój już.
Gonisz to twojego psa.
No. Właśnie reakcje skończyły, co?
Jakie?
No, dobrze, dobrze, dobrze. Czyli mam już 23 minutkę. No dobra, trochę sobie dzisiaj dłużej odcinek nagramy.
Panie dobrze.
Ponieważ no trochę chcę posiać, bo w sumie tych siewów jak mam jeszcze to jest strasznie mało. Na razie.
Ja jeszcze ty postrach.
U kogo?
Misia Gogo.
O kurde. A gdzie on w ogóle mieszka, bo tak nie znam go. O.
Twojej starej. Cisz.
Ciszej. No. No tak. No, dobrze. Ja, koko jumbo, ja mam.
Chałupa ci się pali.
Tak? No trudno, odszkodowanie dostanę.
No, nasrał ci ptak.
No, fajnie. To ty sobie tam, to starym przyjedziesz najwyżej, będziesz gasić. Nie? No.
Ja to rowerem, chłopoki starym.
No. No ten rower ile litrów ci się tam mieści, co?
Panie, to jest ciężki, 12. Ja mam za sobą cysternę 18 tysięcy litrów.
Tak? Mm. I co, ciągniesz tym rowerem, co?
A jak?
Mm. Ci współczuję pod górkę, nie? A masz jakiś akumulator do tego? Co? Akumulatorek? Żebyś nie musiał pedałować?
To jedynie mam motopompę.
O. Idź. No jak mnie te widły powoli denerwują, nie? One same się prostują, nie? Nie wiem, czy od czego tak jest.
Po prostu to ci się mały.
Mhm.
<laughs>
Ja.
To już trochę za daleko idzie. <laughs>
No tak, też tak sądzę. Dlatego chyba sobie zakończymy odcineczek. Więc takim akcentem, kiedy Konrad sobie oczywiście daje żarty, bo to, o, widzę, że tutaj, o, zatrzymał się. O, zobaczmy.
Żartem to jesteś ty.
O, ty też byłeś żartem. 13 lat temu. <laughs> No, ogólnie. Dobra, dobra, bo to... O, i takim akcentem, kiedy taki żarcik powstał, o, proszę bardzo, Konradzik leci sobie dalej z gruberowaniem, kończymy sobie odcineczek. Zapraszam sobie do tego pana, oczywiście link macie w opisie, żeby tam usłyszeć trochę więcej żartów, które on opowiada. Na pewno ma troszeczkę tych żartów dużo w zanadrzu ogólnie, więc zapraszam.
<laughs>
No i co? Do kolejnego odcinka. Na razie trzymajcie się i cześć! No, pożegnaj się.